Witam w kolejnym filmie. Tym razem film z serii o gazach. Gaz pieprzowy K O, forma rozpylania strumień. Po zakupie puszka sto mililitrów waży sto trzydzieści gramów. Czyli jeżeli ktoś kupi taki gaz, to po odbiorze, mając wagę kuchenną, wystarczy, że zważy opakowanie. Jeżeli waga będzie mniejsza niż sto trzydzieści gramów, to być może gaz był już użyty. Gazy dość popularne spod marki Ballistol. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Ballistol D E. Przechodząc do samego gazu, puszka sto mililitrów dla mojej ręki jest wygodna, łatwa do obsługi, klapka zabezpieczająca bez żadnych dodatkowych sprężyn, szeroki otwór umożliwiający bezpośrednie, bezproblemowe wciśnięcie przycisku. Mała siła wymagana do wciśnięcia, żeby gaz zaczął rozpylać. Tutaj jak będziecie używali różnych gazów, to na pewno zauważycie to, że w jednych gazach ten przycisk będzie trzeba wcisnąć mocno, w innych delikatnie, w innych ten przycisk będzie w ogóle nieresponsywny. Dlatego tak ważne jest, jak używamy gazu. Poruszyłem to na wcześniejszych filmach. Jeśli chodzi o przenoszenie, to akurat puszka sto mililitrów w zwykłych spodniach będzie dość pro-, problematyczna. Natomiast jeżeli mówimy o bojówkach, jakichś torbach, plecakach, to zupełnie bez problemu w samochodzie i tak dalej. Taka puszka sto mililitrów jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Tak samo gdzieś w domu przy drzwiach też bez problemu, a będzie działała przez taki czas, że zapewni bezpieczeństwo. Konsystencja. Gaz jest dość mocno wodnisty po rozpyleniu, dość szybko odparowywuje, nie jest lepki. Ja akurat wolę gazy, które mają bardziej oleistą konsystencję, są bardziej brudzące, kleiste, z uwagi na to, że po skażeniu takim środkiem napastnik dużo bardziej rozniesie po swoim ciele substancję drażniącą i substancja działa też przez dłuższy czas. Ale każda z tych opcji, czy to bardziej wodnita, szybciej odparowywująca konsystencja, czy to bardziej żelowa, lepka, oleista, każda ma plusy i minusy, każda ma swoje zastosowanie, ale jeśli będzie zainteresowanie, to zrobię o tym oddzielny film. Zapach dużo mniej wyczuwalna, papryczka bardziej rozwodniony, nie ma zapachu takiego rozpuszczalnika chemii, po prostu rozwodniona papryczka.
Rozpylenie w pomieszczeniu. Jeżeli mówimy o małych pomieszczeniach typu windy, wąskie korytarze, przejścia, pomieszczenia bez praktycznie żadnej wentylacji, po rozpyleniu w pomieszczeniu przez kilka sekund efekt drażniący dla dróg, dróg oddechowych jest dość odczuwalny. Um, Utrzymuje się w pomieszczeniu do dwóch do trzech godzin. Natomiast znośne wejście do takiego pomieszczenia, w którym rozpylimy gaz i zamkniemy drzwi, jest możliwe po około pół godziny do godziny. Podkreślam, że to są pomieszczenia bez wentylacji. I co znaczy znośne wejście? To znaczy, że no jestem w stanie wejść do takiego pomieszczenia, zamknąć za sobą drzwi i przebywać tam, robić coś przez powiedzmy kilka, kilkanaście minut. Natomiast jest to sytuacja, w której nadal odczuwamy duszności, nadal odczuwamy drażnienie w gardle, kaszel i tak dalej, i tak dalej, ale już tam po godzinie, dwóch przechodzi to wcale. Dla osób bardziej wrażliwych, no to jeszcze kilka godzin trzeba będzie poczekać. Zresztą ogólnie polecam przeprowadzenie sobie takiego testu, wejść na przykład do łazienki, zamknąć drzwi, wyłączyć wentylację i spryskać gazem na przykład do umywalki, do wanny czy do kabiny prysznicowej przez kilka sekund. Nie mówię tutaj o psikaniu sobie w twarz, tylko po prostu psiknąć przed siebie, na przykład do umywalki czy do wanny i poczekać w takim zamkniętym pomieszczeniu, co się za chwilę będzie działo. I tak będziemy odczuwali ten efekt drażniący. Także to taka akurat zabawa. Po spryskaniu twarzy efekt dość piorunujący, trudno otworzyć oczy, uczucie mocnego wbijania szpilek. Natomiast po przetrzymaniu tego pierwszego momentu dość szybko da się ogarnąć już te oczy i tak naprawdę można je otworzyć i coś tam widać. Wiadomo, że oczy będą załzawione i tak dalej, natomiast jakoś już po tych pierwszych momentach da się funkcjonować. Zupełnie odwrotnie jest na skórze twarzy, gdzie w moim przypadku ja odczułem jakiekolwiek pieczenie po kilku minutach i takie odczucie utrzymywało się do dwóch godzin. Na innych częściach ciała typu dłonie, klatka piersiowa, szyja, w ogóle nie odczuwałem żadnego efektu pieczenia tak naprawdę. Po wciągnięciu gazu do nosa pieczenie i duszenie, znowu ten efekt jest piorunujący, natomiast dość krótkotrwały i na pewno nie jest na tyle uciążliwy, żeby spowodował jakieś wymioty, krztuszenia i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu drażnienie, jest odczuwalne takie dość mocne podrażnienie, natomiast nie jest to na tyle tragiczne, że człowiek się zwija i żyga pod siebie. Także da się wytrzymać.
Ogólnie podsumowując ten gaz, myślę, że jest do polecenia dla znowu świadomego użytkownika. Wszystko to, co tutaj zostało przedstawione na filmie, są to moje subiektywne odczucia. Czyli są to odczucia, gdzie ja tym gazem się spryskałem i tak jak widać, byłem w stanie dyktować. Ja te odczucia czytałem, bo byłem je w stanie tak naprawdę podyktować, co mi jest, jak to czuję, ile to się utrzymuje, byłem w stanie to później zapisywać i tak dalej, i tak dalej. Więc nie jest to jakaś mocna tragedia. Natomiast no, w jakiś sposób ten gaz na pewno działa. To, co tutaj nam się składa przede wszystkim w tym gazie, że jego działanie jest dość szybkie, dość piorunujące, dość agresywne, natomiast krótkotrwałe. I tego typu gazy są to gazy, które mają tak działać i mają mieć takie przeznaczenie. Chodzi o to, że są to gazy, które są przeznaczone do interwencji. Czyli interweniuje na przykład policja, spryskuje delikwenta po to, żeby móc go obezwładnić, skuć i tak dalej. Natomiast ten gaz dość szybko przestaje działać, dzięki temu jest mniejsze ryzyko, że taki policjant czy tam inna osoba interweniująca skazi się sama substancją drażniącą. Później jest łatwiej utrzymać w czystości y, transport takiej osoby skutej i tak dalej. Tak samo dużo szybciej poprzez to, że ten gaz przestanie działać, jesteśmy w stanie y, przesłuchać takiego delikwenta. Więc gaz o jakimś tam wąskim przeznaczeniu, czy polecałbym ten akurat gaz do samoobrony? Ja do samoobrony, tak jak powiedziałem na samym początku, na pewno wolę bardziej gazy dużo, le-, dużo bardziej lepkie, oleiste, żelowe, które dużo dłużej się utrzymują i niech ktoś se pocierpi, bo dlaczego nie? W sumie po to jest gaz. Lepsze to niż obciąć komuś głowę i coś tam. No i w tym filmie byłoby to na tyle. Także dzięki, pozdrawiam.